W piątek dziewiętnastego czerwca około godziny dziesiątej na skrzyżowaniu ulic Warszawskiej, Radomskiej i Lubelskiej w Kozienicach miał miejsce groźny wypadek drogowy.
Doszło do potrącenia rowerzysty przez tira, w wyniku czego rowerzysta znalazł się pod kołami naczepy tego tira. Po przybyciu na miejsce zdarzenia naszych zastępów, y, oczywiście zabezpieczono teren zdarzenia, poszkodowany, poszkodowany był ewakuowany spod kół, po czym udzielono mu kwalifikowanej pierwszej pomocy. Poszkodowany w momencie przekazania do, dla, do, do zespołu ratownictwa medycznego miał zachowane czynności życiowe, natomiast był nieprzytomny i w ogólnym stanie ciężkim znajdował się.
Jak się dowiedzieliśmy w zespole prasowym Komendy Wojewódzkiej Policji w Radomiu, poszkodowany w wypadku starszy mężczyzna zmarł. Miejsce zdarzenia zostało zabezpieczone. Na czas działań wstrzymany został ruch drogowy. Przyczyny i okoliczności zdarzenia bada policja i prokuratura.